Uroczystości. Bardzo przepraszam za lekkie spóźnienie, ale kwestie techniczne nam to spowodowały. Zapraszam do zabrania głosu pana przewodniczącego naszego związku, pana Remigiusza Sikorę.
Dzień dobry Państwu. Witam wszystkich serdecznie, a szczególnie to światło bije w oczy, że w ogóle nic nie widzę. O tak, dziękuję bardzo. Chciałbym przywitać szczególnie tutaj naszego burmistrza. Tak mówię od razu, bo się nami najwięcej opiekuje. Pana Krzysztofa Mikołajewskiego. Chciałbym również przywitać serdecznie, no, rzadko u nas bywającą panią Helenę Płudowską, sekretarza naszego zarządu okręgowego związku. Witam pana prezesa Szczurowskiego, prezesa spółdzielni S M Bródno. Dziękujemy bardzo. Witam silną grupę spółdzielni R S M Praga. No, mamy tutaj pięciu przedstawicieli, w związku z tym, kto dzisiaj będzie liderem, <laughs> to pod... A, kolega. <laughs> To teraz już jest nasz członek, pan Harasi. Witam pana dyrektora Białka, gospodarza tutaj naszych Włodców. No tak od lat. Ile to już lat współpracujemy, panie dyrektorze? Sporo. Chyba dwa tysiące drugi albo jeszcze wcześniej. No właśnie. Witam panią dyrektor Danutę Jankowską, Biblioteki na Targówku, która nam pomaga bardzo. I proszę państwa, tutaj, oj, widzę panią Ziemiańczyk jeszcze. Witam Ośrodek Pomocy Społecznej. Zapraszam, jest wolne miejsce. Chciałbym Państwu jeszcze przedstawić nowych gości, którzy u nas jeszcze nigdy nie byli. Niektórzy już wiedzą, próbujemy.